Jeżeli ktoś y, obejrzy ten film, bardzo bym prosił o komentarz jakikolwiek po odsłuchaniu tego, czy ten wielebny ksiądz troszeczkę sobie nie pozwala względem swoich wiernych, którzy przychodzą tam do niego, utrzymują go. On mieszka za darmo, za nic nie płaci, tam oni powinni się już go dawno pozbyć prawnie. On powinien być dawno się wyprowadzić stamtąd, ale siedzi tam, za nic nie płaci, za prąd, za ogrzewanie, dosłownie za nic. A oni jeszcze za nim chodzą do sądu. Zobaczcie, jak podziękował ksiądz na kazaniu biednemu małżeństwu emerytów. Posłuchajcie.
Jeżeli idę do sądu, staję w sprawie mszy, staję w sprawie arcypoważnej, obowiązuje poważny strój, a nie ubiór ziutka malarza. Kurteczka, rozpięty, czapka, skarpeta na głowę, bo to jest obciach. Pana widziała żona przed wyjściem do domu, powinna, do, do sądu powinna się zawstydzić i powiedzieć, tak, nie możesz iść. To gdyby przyszło, bo to był dopiero wyrok w drugiej instancji dla szanownego pana, jeszcze zostaje ksiądz. To proszę się z domu nie ruszać, to my się pomodlimy. A jak nie mamy się w co ubrać, to ja na imieniny dostałem od czcigodnych wiernych piękną kurtkę. Szczęśliwie mam ciemne dwie. Mogą być. Proszę ją wziąć, sprzedać i kupić szanownemu strój, którym się będzie mógł pokazać. Na sposób poważny. A nie żebyście przychodzili, stawali tyłem, będą jeździć samochodem T V N-u, robić sobie zdjęcie. Ja będę stał z tabliczką w obronie mszy, a wokół mnie będą stać ludzie. Chwała Panu, nie dotyczy to szanownej i jeszcze by było, ale dotyczy innych osób, co se skarpetę na łeb założą, kurteczkę jasną, rozpiętą koszulę, wy, wy, wyglądają, żeby nie ubliżać nikomu, jak ziutek, który nie wiadomo skąd uciekł, myślał, że poszedł do sklepu tylko fajki kupić. A okazało się, że idzie do sądu w sprawie mszy świętej w rycie rzymskim. To jest niewłaściwe. To pokazuje brak świadomości, że my stajemy w sprawie nie poważnej, tylko najpoważniejszej, świętej.
Buty założę, a nie papucie. Spodnie, ciemny kolor, poważny, kurtkę, ciemny kolor, poważny, albo płaszcz, czapkę, nie skarpetę na głowę. Choćby zimno było, bo nie przystoi, to nie daje powagi. Muszę się w coś zaopatrzyć. Jak nie chcę, nie wiem, za ile nie stać mnie za nowe rzeczy, za ile rzeczy, za ile się dzisiaj kupuje w ciuchlencie. Jeżeli nie, proszę do szanownej pani załatwić zwrot mojej kurtki i zaopatrzyć szanownego pana, żeby miał wyjściowy strój i dopilnować, jak nie założy, do kościoła albo do sądu w sprawie mszy pogonić, żeby nie robił obciachu. Bo w Afryce to rozumieją. Jak mają, ubiorą się. A jak nie, to im żal. Jak im żal, to ty wiesz, że im możesz dać i chętnie przyjmą, a nie będą ci obciach robić. A co znaczy mi? To nie jest kwestia mi, tylko ja nie stoję za sprawą siebie i swoją, jako kapłan.
Tak właśnie kapłan podziękował swoim wiernym, emerytom biednym, których nie stać na piękne garnitury, żeby bronić w sądzie tego człowieka. Zostali na żywo na kazaniu poniżeni, na drugi dzień już nie wrócili. Zostaw suba, skomentuj. Żegnam, Twoje prawo.